Zespoły biorące udział w Chorzowskiej Lidze Futsalu odpoczywają przed wznowieniem rozgrywek w styczniu. My zaś podsumujemy to, co wydarzyło się w ostatnim miesiącu 2015 roku. Zapraszamy do obejrzenia kolejnego odcinka naszego magazynu. Feniks i Wspólnie dla Chorzowa znają się doskonale z rozgrywek drugoligowych. Wiosną wywalczyły razem awans, a od września zbierają doświadczenie w elicie. Mecz Beniaminków od mocnego uderzenia rozpoczął Feniks. Daniel Sobczak przebiegł z piłką przez pół boiska, a następnie precyzyjnym strzałem otworzył wynik. Zawodnicy Wspólnie popełniali proste błędy w obronie. Podania przez środek zawsze są ryzykowne. Przejęcie, uderzenie ze szpica i 2-0. Bramkę zdobył Mats Hummels, przepraszam, Krzysztof Traczyk. Drużyna z Pnioków także miała okazję, lecz kilkoma dobrymi interwencjami popisał się bramkarz Feniksa Tomasz Cybulski. Skapitulował on jednak w 19 minucie. Płaskim strzałem zaskoczył go Adrian Piechuta. Wspólnie wróciło do gry. To nie był koniec emocji w pierwszej połowie. Przemysław Witek w sobie tylko wiadomy sposób spudłował z 2 metrów. Jednak za moment król strzelców drugiej ligi poprzedniego sezonu zrehabilitował się. Czarną robotę wykonał Sobczak, który uwolnił się spod opieki rywali, a następnie dograł do Witka. Piłkarze Feniksa stawili się na to spotkanie tylko z jednym zmiennikiem. To była szansa dla rywala. Po przerwie Wspólnie podkręciło tempo. Nadzieję na korzystny wynik przywrócił czerwono-niebieskim Adam Scholz. Tak strzelił gola na 2-3. Do zakończenia meczu pozostawało jeszcze 13 minut. Okazji do zdobycia kolejnych bramek nie brakowało i to z obu stron. Kolejne gole jednak już nie padły. W meczu Beniaminków komplet punktów zgarnął Feniks.
Mecze z nimi zawsze są bardzo wyrównane. Znamy się dobrze, już w tamtym sezonie graliśmy razem. Tym razem się udało, a mam nadzieję, że w rundzie rewanżowej to my pokażemy się z lepszej strony i wygramy. Mecz był na styku, równie dobrze mogliśmy to wygrać. Gratulacje dla Feniksa jeszcze raz.
Mecz Beniaminków, zawsze ciężki. Udało nam się wygrać. Nie powiem, że nie było ciężko. Wygrywaliśmy, no to zwalnialiśmy grę, wiadomo. Przy takim wyniku trzeba grać na zwłokę, szczególnie jeżeli sił jest zbyt mało. Jeden zawodnik na zmianę w takim ciężkim meczu to jednak za mało troszeczkę. No niestety w dniu dzisiejszym Reszta chłopaków no, nie mogła przyjechać z różnych względów zawodowych. Jak widać, wystarczyło. Całą drugą ligę wygraliśmy praktycznie 6-7 zawodników. No i w pierwszej lidze to też działa.
Obu zawodników zapytaliśmy, czy widać różnicę między drugą a pierwszą ligą.
Widać, zdecydowanie jeśli chodzi o doświadczenie. Może nie wszystkie umiejętności, ale sporo drużyn nas z doświadczeniem, że tak powiem, ograło i tu musimy dużo pracować nad tym. Naszym celem jest utrzymanie w tym sezonie. Każdy punkt się liczy, ale to jest najważniejsze, żeby nie spaść, bo widzimy, że druga liga też całkiem, całkiem wysoki poziom, ale mimo wszystko lepiej jest grać w pierwszej.
Tam przychodziliśmy z myślą, przychodziliśmy na mecz z myślą, że wygrywamy po prostu każdy, tak? Tutaj tego nie ma, tu jesteśmy, nie jesteśmy faworytami meczów, to trzeba przyznać jako beniaminek, ale czasami te mecze udaje się wygrać.
Piłkarzowi Feniksa zadaliśmy jeszcze jedno pytanie, którego pewnie wolałby nie usłyszeć. O komentarz do tej sytuacji.
<laughs> Nie wiem, co się stało. <laughs> No może tak, król strzelców drugiej ligi. <laughs> Niestety w pierwszej lidze nie zdaje to egzaminu. <laughs> Nie wiem dlaczego, brakuje formy strzeleckiej. Najważniejsze, że wygrywamy, zdobywamy punkty drużyną. Cieszymy się po meczach, nieważne czy kto strzela bramki, ważne, że wygrywamy mecz.
Klimzowiec punktuje bezbłędnie, inni się potykają. Przewaga lidera nad grupą pościgową wynosi już 6 punktów. Wreszcie przebudziła się Silesia, która wygrała dwa mecze z rzędu. Nie wystarczyło to jednak do opuszczenia strefy spadkowej. W drugiej lidze doszło do konfrontacji najsilniejszych ekip. Najpierw ZPM Kuś pokonał No Name 5-3, następnie po bardzo emocjonującym spotkaniu zremisował 1-1 z Alpolem Gemini. Na mecz drugiej z trzecią ekipą musimy poczekać, został bowiem przełożony. Związek Zawodowy Ratowników Górniczych dokonał nie lada sztuki. 20 grudnia rozegrał dwa spotkania w ciągu 4 godzin. Rozgromił 18-0 Pure Finance, a następnie 7-1 dotychczasowego lidera trzeciej ligi Urząd Miasta Świętochłowice.